Siema, jestem Robert. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jest za mną las i dzisiaj będziemy zbierać grzyby. Pamiętajcie oczywiście, że musicie zostawić subskrypcję z dzwonkiem o tam na dole i łapkę w górę. No to co, będziemy się wybierać w drogę. Jest ze mną mój szofer, który będzie mówił, jakie grzyby mam zbierać, bo jestem chyba drugi raz w życiu na grzybach.
No to idziemy.
To dawaj, gdzie? Ja nie wiem, gdzie szukać w bo no, jesteśmy w lesie, znaczy jesteśmy na wejściu do lasu, ale nie jesteśmy w środku lasu.
No w lesie.
Nie? Dopiero wchodzimy. Mamy tu, o, tu chyba to jest ten zacz, taki? Taki zacz. Czy to nie jest ten? Bo z tego co wiem, te co można jeść, to są chyba podgrzybki i sówki, tak?
Tak, możesz go wziąć.
Mogę go wziąć. Dobra. To ja go biorę. O, mamy takiego oto pięknego grzybka i wrzucamy go do naszego kosza.
Do kosza idziemy dalej.
Dokładnie, jedziemy dalej. No to co, szofer, ten grzyb jest dobry czy zły?
Dobry.
To dawaj go bierzemy pod grzybek.
Podgrzybek.
No to co, takiego oto pięknego grzybka wsadzamy do...
O ja, ile tych grzybów tu będzie. Zaraz może bardziej w głąb będzie więcej.
A ty, szofer, chyba tutaj chodziłeś, co? O, patrz, patrz, jaki wielki.
No byłem, tu masz następnego. Gdzieś?
Patrz, jaki wielki, ale ty chyba...
Ty jaki duży.
No, ty chyba, szofer, serio dobre lasy wybierasz, nie?
No widzisz?
Ty to wiesz, gdzie chodzić.
No, obejrzyj się za siebie gdzieś. Tam z tyłu masz też grzyba.
Tak, gdzie?
No za sobą. Zobacz jaki... Tu.
Gdzie? A, no.
Gdzieś?
Znaczy taki wielki nie jest, ale...
No ale jest. Widzisz, jeden przy drugim.
Ważne, że jest, nie?
No to widzimy się, jak wejdziemy w głąb lasu.
Właśnie, bo dopiero weszliśmy do lasu, już mamy 4 grzyby. Naprawdę ten las chyba jest dobry, szofer.
Tak, dobry. Dużo grzybów tu jest.
No jak zobaczymy...
Idziemy. Widzimy się w głąb lasu.
Dokładnie. Ej, słuchajcie, ja tutaj już szukam grzybów, mam tyle grzybów. I patrzcie, tu nawet buta można znaleźć, no to... O, to mam następne grzybki, obok buta rosną grzybki. Nie no, naprawdę dobry interes, nie? Bierzemy sobie tu ładnie grzybka.
Ktoś uciekał, buta zgubił.
Dokładnie, może spotkał jakiegoś dzika i uciekał, a tutaj buta zostawił. Ale pamiętajcie, zawsze jak chcecie iść na grzyby, to pamiętajcie, żeby iść z osobą, która wie, jakie grzyby wybierać, bo wiadomo, możecie się zatruć, jak sobie zrobicie je w domu. A ty co, szofer, myślisz, że z tego zrobimy zupę jakąś, czy...
No, idziemy w głąb tego lasu i tam jest bardzo dużo grzybów.
Bardzo dużo, bo ty byłeś, no ty taki urodzony grzybiarz, nie?
Tak.
Tu mamy też niektóre nawet same trójaki. Ale zaraz wejdziemy w głąb lasu i będzie na pewno więcej grzybów, nie? Bo chyba pamiętam raz, jak ty przyniosłeś grzyby.
Nie? Kiedy to było?
Nie wiem.
Ale przyniosłeś tak dużo, przyniosłeś tych grzybów, że jeszcze mogłeś dać nawet swojej całej rodzinie, tyle tych grzybów nazbierałeś. To tutaj było, czy kiedy?
No.
Tutaj, czy w jakimś innym lesie?
To w tym lesie.
To muszę ci powiedzieć, że to są dobre wyłowy, dobre. No to idziemy dalej, nie?
Dużo, dużo grzybów tu jest w tym lesie. Nie zdradzimy, gdzie to jest.
Nie zdradzimy, bo się zlecą szofer i wszystkie grzyby nam ukradną, nie?
Nie ukradną, tylko będą zbierać.
Właśnie, tak cyk, cyk będą. No co?
Widzimy się za chwilę.
Za chwilę. Ej, szofer, ten las jest jakiś magiczny. Idę sobie, idę, a tu patrzcie, grzyby rosną na drzewie, no. Ale to niestety, no trojaki, nie? Niestety trojaki. Pamiętajcie, nigdy nie zbierajcie takich grzybów. Patrz! Ile pod tobą jest grzybów.
Nie wiem, czy to nie opieńki, ale ja bym nie ryzykował.
Ja bym też ich nie ryzykował, niech lepiej sobie dziki je zjedzą, nie?
No. Idziemy dalej.
Pamiętajcie, o, tutaj mamy.
No, który komuś ktoś ten zgubi.
Bierzemy?
No właśnie.
Pamiętajcie też, że nie zeptujcie grzybów, bo zwierzęta mogą sobie je zjeść. Więc trochę szkoda.
Tu masz grzybka, zobacz, znowu grzyb, patrz.
O, jaki wielki grzyb.
Widziałeś? Zobacz.
Dawaj.
Jaki ładny.
3, 2, 1.
I tam następny.
Ty szofer już chyba...
Ty, widzisz tutaj? Tu następny. No ale tego to nie możesz wziąć, nie? To jest jakiś muchomor.
Którego? O nie. Tego to nawet nie Tego, o takich to pamiętajcie, trzymajcie się z daleka.
No.
Tu mam też jakieś trojaki.
No. Tu trójaki. Idziemy tam w głąb. Tu widzę grzyba.
Ja też widzę.
Tu. Widzisz go?
Widzę, widzę.
Widzisz? Normalnie zobaczymy tam dalej. Bo...
Chyba taki śmieszny trójak.
No.
Prawda, śmieszny ten trójak.
Idziemy tam dalej.
Tak dalej, no.
I
O, patrzcie, patrzcie, patrz jaki znowu grzyb.
pokażemy wam, widzowie, jakie są kolonie grzybów.
No to... Kolonia? Ja się na tym...
Tak, że grzyb przy grzybie rośnie.
Tak?
No.
A to tam dalej są?
No zobaczysz.
Kolonia grzybów.
No to idziemy.
No to idzie. Patrzcie, jakie fajne drzewa, naprawdę. Ten las...
No.
O.
I fajne, nie? O, zobacz jakie.
No piękne, ale zobacz, jaki fajny grzyb.
Pokaż. No, widziałeś? I tam trójak, muchomor.
Muchomor.
Pokażę wam też muchomory.
Też są tych...
Tu jest, zobacz, jeden, drugi, trzeci.
O, patrzcie, jaki muchomorek. Drugi.
Tam malutki, tam.
O, tu tam czwarty. Tam czwarty.
To niezły ten szofer tylko tej kolonii, nie? Tu kolejny, piąty.
No.
Tam szósty jest. Ile to jest muchomorów?
Ale my chcemy pokazać wam, jak rosną podgrzybki.
Właśnie, bo muchomory nas nie interesują.
Jak w koloniach. Dobra, to idziemy dalej.
Dokładnie. Zobaczcie, jaka to jest plantacja. Mi się wydaje, że to są sowy, a ty co myślisz?
Nie wiem, tego to ja nie znam. Ja tylko znam grzyby te, które są jadalne.
A sowy nie chyba są jadalne, czy nie?
Nie wiem.
Nie wiem, ale zobaczcie, jak ich jest dużo.
Ale tam masz... Ale tu masz grzyba.
O, grzyb, grzyb. Szofer, to mówię, że tutaj jest dużo grzybów, ale na razie to same muchomory widzę. Co to za kolonia?
No ja powiedziałem, że są kolonie.
No ale powiedziałeś, że są kolonie pod grzyb.
I ja tu znowu dwa. I tu.
No.
I tam.
Szofer, ale mi chodziło o jadalne grzyby, a nie o takie.
A, o jadalnych ty mówiłeś.
To gdzie są te jadalne?
Ty, to tamte grzyby, co ja przyniosłem, to były trujące? Tak myślałem.
Ale no dobra, bo ty mnie zaprowadziłeś w jakieś pole, tak mogę powiedzieć.
W las. Wyprowadziłem cię do lasu.
No właśnie i nie wiem, o co tutaj chodzi, bo nie ma żadnych jadalnych grzybów. Tyle, ile znaleźliśmy, to tylko tyle grzybów i... No ale jadalnych, a ty ich jakieś...
A tu gadasz, a tu grzyb jest. Widziałeś? Zobacz.
Ale jak ty mi przyniosłeś, to ty dwa takie koszyki przyniosłeś, nawet więcej.
Patrz. Widziałeś?
O, szofer po prostu nie chce powiedzieć, gdzie są te kolonie podgrzybków.
No ale przed chwileczką poszedłeś w jedną stronę, zerwałeś grzyba, teraz w drugą stronę, to czyli jakieś grzybki są.
No niby tak, ale przecież ty ostatnio jak byłeś u mnie, to trzy takie kosy przyniosłeś.
No przyniosłem, no.
No przyniosłeś i gdzie je zdobyłeś?
I tam jest następny.
Na bazarku?
Nie, ja nie kupuję grzybów. I tu są znowu jakieś trójaki.
No właśnie.
Dobra, idziemy dalej.
No mam nadzieję, że doprowadzisz mnie do tych...
Widzimy się po zbiorze grzybów.
Dokładnie. Szofer to jest z kolonii, tak?
No zobacz, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Widziałeś?
No nawet duża ta kolonia.
7 nawet jest.
Gdzie?
No tu masz, patrz.
No dużo trochę tych twoich grzybków.
Tu masz dwa. Widzisz? Dawaj tutaj. Tu dwa są.
Dawaj, szofer. A to taki spleśniały ten mały.
Tu masz następnego. Zobacz. Widziałeś tutaj?
No.
No. Następny tam jest. Tu. Zobacz.
Myślałem, że na drzewie gdzieś. No nawet duża to twoja kolonia.
Tak? Pokaż, ile już masz tych grzybów.
Trochę.
No już nie jest tak źle.
No zupy starczy chyba, co?
No dobra, idziemy szukać dalej.
Ty szofer, ten twój las jest naprawdę jakiś dobry, kolejna kolonia.
No jeden, drugi, trzeci, czwarty,
Raz.
Tu mamy grzyba.
Piąty, szósty, siódmy. Widziałeś?
Tu jest jeszcze grzyb. Ja myślę, że ten twój las jest nawet dobry.
Obok masz. Tu masz.
Gdzie jeszcze?
Z tyłu za tobą. Pod nogą było.
No tu jest, ale to taki spleśniały.
Bierz? Tam masz.
Tu są, no.
Tu masz. Zobacz, tu.
To duża kolonia nawet ci powiem. Ale do największych chyba nie należy.
Tu masz następnego. Zobacz. Tu. Widziałeś?
Czekaj, muszę do kosza. Bo guzik musiał się zmieści w rękach.
Wrzuć do kosza. Tu masz, zobacz. O, pach.
I cyk! Tu też jest.
No. Tak? Pokaż tamtego.
Nie, to jest trójek.
No. Widzisz? Byś się pomylił, nie?
No.
Dlatego ja jestem stał na grzybach. Tu masz dwa. Jeden. I drugi. Widziałeś? No. I do kosza. I tu masz jeszcze jednego, takiego małego, zobacz. Tu. Taki mały. Widzisz?
Mhm.
No dobra, to co? Szukamy dalej.
No, dokładnie.
Następną kolonię szukamy.
Zobaczcie, co znalazłem. Jak to się nazywa?
Syjamski grzyb.
Grzyb syjamski, taki zrośnięty.
Zrośnięty. No już coraz więcej.
Czekam, aż kiedy będzie cały koszyk, bo może uda nam się sprzedać to za 2 złotówkę. Bo podobno, po ile tak chodzi, nie wiem, 10 kg szofer.
Nie znam się, nie sprzedawałem, nie kupowałem grzybów.
A.
Nie wiem. Ja lubię zbierać grzyby.
Znaczy wiesz, wiadomo, to prościej to sobie po prostu wziąć i kupić, nie?
No, niektórzy kupują.
Bo im się nie chce chodzić.
No bo im się nie chce chodzić po lesie i szukać grzybów. No, nie znają lasów chyba.
Dokładnie.
Albo nie mają czasu.
Poza tym po co komu kupować sobie 10 grzybów, jak i tak nikt nie lubi.
A ja tam grzyba widzę już.
Cyk, cyk. O, to są grzyby.
Przy drzewku. Widzisz? Zobacz, Robert, z takiej odległości znalazłem grzyba. Cześć?
Mhm.
Dobra, widzimy się już, jak będzie pełny kosz.
Dokładnie. Słuchajcie, właśnie idzie, chodzimy sobie, chodzimy, mamy już tyle tutaj grzybów, ale mówiliśmy wam, że dopiero zobaczymy się z wami, będziemy mieli pełny koszyk, ale taka okazja to raz się zdarzy na milion, jadalny grzyb.
Na drzewie.
Na drzewie, dokładnie. Ty i co jest najlepsze, nie jest spleśniały. To jest jadalny.
No. No to pakujemy i szukamy dalej. To idziemy.
No, nie wiem, ile nam jeszcze to zejdzie. Z pół godziny, kiedy będziemy mieli już pełny koszyk i się z wami zobaczymy. Wiadomo, wam to sekunda, dla nas to Jakieś pół godziny, godzina. Właśnie znajdujemy się w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy nasze łowy. Tyle nam się udało zebrać grzybów szofer. Jak myślisz, dużo czy mało?
No jedno wiaderko to jest pół kosza.
No w sumie napiszcie na społeczności YouTube, ile wam się grzybów udało zebrać, albo ile wiaderek, ile koszów. Mam nadzieję, że wasze łowy było nawet większe albo mniejsze, zależy do jakich lasów chodzicie. No, my mieliśmy dosyć dobre łowy. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Pamiętajcie o subskrypcji. O tam kliknijcie łapkę w górę, papa, i obejrzyjcie moje poprzednie filmy.